Dobra, więc witam was bardzo serdecznie. Z tej strony babcia Julki. Tak, dzisiaj będziemy grać w jakąś dziwną grę o koniach, której nawet nie rozumiem, ale mniej więcej coś tam Julka mi wytłumaczyła, więc chyba będę wiedziała, jak to się gra. Więc to się jakoś, nie wiem, naciska tą strzałkę i patrzcie, teraz koń mi idzie, tak fajnie idzie. Chciałabym też takiego mieć w sumie w realu. Dobra, jeszcze raz klikniemy w tą strzałkę i patrzcie, teraz tak fajnie jedzie. Nie wiem, jak się na to mówi, jakoś na pewno. Dobra, tak się skręca. No proszę bardzo, patrzcie, patrzcie. Jak nie umie jeździć tak jak ja. A, na, tak jestem zaista, nie wiem. Dobra. Nie wiem, co to jest za balon, ale możemy tam pojechać zobaczyć. Jestem bardzo tego ciekawa. No, dobra. Trochę to zajmie, bo nie chce mi się szybciej jechać. Zaraz, ten koń mi zwolnił. Co on sobie myśli? Jedź. Dobra. Już jesteśmy prawie w celu. Jeszcze trochę. Jeszcze, jeszcze. I mówiła, że na X to stanie ci dęba. Patrzcie, jak zaiście. Dobrze. Idziemy. Czy na pewno chcesz lecieć do obozu Zenit? Jasne, że tak. O, patrzcie, jakaś babka. O kurde, podobno do mnie. <laughs> Dobra, nieważne. Gdzie my teraz jesteśmy? O, patrzcie, tęcza! Dobra, teraz tak robimy na maxi i jedziemy! A na spację się chyba skacze. No. Patrzcie, jak super! Patrzcie, o, ja chcę tam wejść, ja chcę tam wejść, ja chcę tam wejść! Ja chcę tam wejść! Ej, no co ty mi robisz? Co ty mi tutaj, kurde? Co ty mi to, kurde, odstawiasz, koniu? Jedź, a nie. Dobra. Szybciej. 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 Szybciej! Kurde, koniu, no! Czemu mi to robisz? Jedź, a nie. No się wkurzasz. Dzięki. Julka! Julka, słyszysz? Koń się chyba zepsuł! Ech. No cóż, chyba jest w toalecie, trudno się mówi. Dobra. Dobra, wjedziemy na to. Co się to w ogóle robi, bo ja nie wiem. Aha, Ej, to nie jest mój koń. Ej, weź idź! Weź! No weź! Czemu we mnie wchodzisz? Co ty sobie myślisz? Jejku! Trudno, muszę zejść. Co, poczekam, aż pójdą. Nienawidzę ich. Dobra. Ej, teraz ona mówiła, że jakoś się biega, a tak to prawym ten myszy, nie wiem, jak to się na to mówi. I patrzcie, jaka jestem piękna. W sumie nawet te włosy ma podobne do moich w realu. <laughs> Dobra, nieważne. Co się gapisz? Jejku. Matko, co to było? O, matko. To po prostu straszne widoki tu są. Matko, jaki koń dziwny.
A! Aż się stało coś z moim głosem, słyszeliście? Przez chwilę mówiłam jak nie wiem kto, normalnie dziwnie. Dobra, o patrzcie, ognisko, kurde, zaiste. Ej, gdzie? Ja chcę tam wejść, ja chcę się spalić. Dobra, żartuję. Co tu jeszcze mamy ciekawego? O, jakiś fajny namiot. Ej, tu się coś świeci. Ej, patrzcie, tu się coś świeci. Ej, fajne. Ej, co to jest? Co to jest? Co? Jesteśmy to sami, gdy się wczoraj zbudziłam, a obóz był w całkowitej rozsypce. A nie chce mi się tego czytać. Szczerze. Ja wiem, jestem bardzo leniwa. W sumie nie, ja się w takim razie... Jakby to powiedzieć, ja się... Zabrakło mi słów. Matko Boska. To wszystko przez Julkę. O! O, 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 już nie ma żadnych koni. Tak, teraz mogę wsiąść. Teraz mogę wsiąść. No nie! Spadaj, bydle! No nie mogę po prostu! Idźcie sobie! Co się gapi? Widzicie, jak ona się gapi? O, ta też. Jezus Maria. To jest jakaś katastrofa ekologiczna. A w ogóle to ja jestem dziwnie ubrana. W sumie wolałabym tak bardziej tak, co ona tutaj ma ciekawego? O, takie typowe dla babci. Dobra, może być. Co tu mamy jeszcze? Czapka może być. I co tu mamy jeszcze? A, butów nie widać. No to klops. Teraz jest lepiej, o wiele lepiej dla babci czapka. Oj tak, teraz się czuję zaiście w tej czapeczce. Dobra, okej. No idźcie stąd, ja chcę wejść na mojego konia. Dobra, trudno. Teraz mogę ruszyć? A dobra, i tak mogłam wtedy ruszyć. A, brawo ja, ha, ha, ha. Dobra, nieważne. <laughs> Hehehe. Jedziemy dalej. Aha, tamta była... Ten? Okej, spoko. Nie wiedziałem, że można tutaj latać. Też chcę. Patrzcie. O, <laughs> znowu, ej, ten koń jest dziwny. Julka, zrób coś! Chodź tu! Julka! No nie, ona chyba jest w toalecie. Nie wiem. Gdzie się wzięło, naprawdę daleko! Patrzcie, I believe I can fly! Aha. Aha, okej. Tak, i ten tekst wzięłam od Julki. Jakoś tak powiedziała, że jakbym chciała być na topie, to mam to powiedzieć. Więc właśnie to powiedziałam teraz, w tej chwili. Dobra. Chciałam tam biec, więc weź tam biegnij, a nie kurde koniu, no. Weź, proszę cię koniu, no. Za chwilę zapodam jakąś fajną muzykę z moich czasów. Czekajcie, za chwilę zapodam. A jak tam wejdę tylko, albo i nie wejdę, bo oczywiście ten koń jest dziwny i się nie da wejść. Julka, zrób coś! Julka, pomocy! O, czekajcie, co tam jest? O kurczę! Ja chcę tam!
Julka, czemu nie mówiłaś, że to jest taka zajebista gra? Już mi się podobała. Oddaj mi to konto! Ej no, ja chcę tam iść! No patrzcie, nie da się, no kurde. <laughs> Tak, i te słowa też od niej wzięłam. Mówiła, że jeśli chcę być na topie, mam je używać. Więc okej, spoko, będę używała, Julka. Do usług. Dobra, teraz to ja! Jej, jej, jej! Ja też tak, kurde, co ja gadam? Przecież ja tak teraz robię. A dobra, nieważne. Co tu można robić? O, ja nie mogę, patrzcie, co za koń, no matka boska, no zróbcie coś. Jezus, wiecie co, już od tego krzyczenia mnie po prostu boli gardło. O matko, jak mnie boli gardło. Ała. Oj, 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 oj. Julka, już nie daję rady! Już mnie boli gardło od tego mówienia do tego mikrofonu, nie wiem, jak ty to robisz. Że ty możesz nagrywać i nagrywać na ten YouTube, jak ktoś na to mówi, sama już nie wiem. Ja jestem już po prostu załamana tą grą. Bardzo mi się spodobała, ale ja nie wiem, co to w ogóle jest za gra. Że co, koniem się tylko jeździ i tyle? Nie no. Patrzcie, jeszcze tam mi wbiegłam w kamerę. Nie no, pięknie po prostu. Nie, ja się poddaję, ja idę... Idę to załatwić raz, dwa i powiem Julce, że niestety tak się stało i takie było jej pisane los. Niestety. Takie życie, niestety. Dobra. Szybciej. No super, jeszcze mi nie wbije, co? A ja zapomniałam, jak się tutaj biega. Jak się biega? Kurde. Nie da się. Ej, ty patrzcie. Jakie kocie ruchy. O kurde. Jakie kocie ruchy! Ej, patrzcie, ja tańczę, ja tańczę. O, je, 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 ja tańczę, tańczę, tańczę! Jestem na topie, wreszcie. Ha, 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 ha. Zaraz tam jest jakiś prysznic. Ej, dajcie mi się wykąpać. Ja chcę się wykąpać. Albo dobra, nie, ktoś tam jest. Dobra, zrobimy na shift. Może teraz będzie działało. O ty, działa. Ale i tak nie chcę wbić. Ja chcę tam iść, a nie da się. Dobra, w takim razie zrobimy tak gdzieś indziej. Powiem to Julce, ona się załamie. I będzie super. Żegnam wszystkich! Ojoj, jednak przeżyłam. Czekajcie. Teraz będzie. Żegnam